Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Whistler, a tym razem odcinek z waszych pytań, tym razem nie z YouTube'a, tylko wszystkie pytania, tak jak wiedzą już <laughs> najwytrwalsi moi widzowie, którzy są na Discordzie, że zrobiłem kanał, gdzie możecie zadawać pytania na odcinki, więc właśnie z tego kanału wszystkie dzisiejsze pytania będą, więc gorąco zapraszam na Discorda, jeżeli chcesz wziąć udział w odcinku, to masz tam odpowiedni kanał, na którym możesz zadać mi pytanie, na które odpowiem w poważniejszy sposób, bądź mniej poważny <laughs> na YouTubie. I oczywiście możecie na tym Discordzie rozmawiać między sobą, na voice'ie grać w gierki, rozmawiać o papierosach, zadawać pytania, udzielać odpowiedzi. Jest już nas prawie 2000 osób, słuchajcie, więc serwer już naprawdę funkcjonuje całkiem nieźle, więc zapraszam. Jak nie lubicie dołączać do jakieś małe serwerki, to już nie jest taki mały, to znajdziecie na pewno sporo osób, tworzycie taką wewnętrzną społeczność, która jest bardzo fajna, więc zapraszam gorąco, a teraz przejdźmy do filmu, a raczej recenzji pytań. Czytam vapy. Pytanie numer 1. Co ile wymieniać grzałkę mesh? Pepo Grubas, nie wiem jak to się nazywa ta emoji. <laughs> Dwie reakcje. Wtedy jak przestanie ci smakować, gościu, masz zmienić mesza. Ja na przykład ostatnio zrobiłem taki teścik, że używałem 3 tygodnie mesza, zaczęło walić. Wywaliłem watę, przepaliłem grzałkę, w sensie wiecie, nagrzewałem, byle nie do takiej mocnej czerwoności, żeby powłoki z grzały po prostu nie spalić, tylko takimi na 20 watach tak podgrzewałem, puszczałem, tak podgrzewałem, żeby ją oczyścić, wsadziłem nową watę, zawikowałem od nowa i smaczek był taki, więc z grzałkami możecie tutaj kombinować, no ale ja na przykład to tak z 3 tygodnie wystarcza, teraz już drugi tydzień lecę na tej przegrzanej grzałce, więc powiem wam niezła oszczędność na tych grzałkach, więc polecam nawet spróbować takie coś. Jak zmienić waty w VP22? Proszę odpowiedzcie, ok, to pilne. Więc moi kochani, w końcu pytaliście mnie tyle razy, jak zmienić waty, więc odpowiedź jest prosta. Waty zmieniamy w taki sposób, że bierzecie sobie i musicie tam kręcić, potem cisnąć. Zajebiście. Mam nadzieję, że pomogłem. W końcu nie będziecie mnie o to pytać. Jakim cudem mój vape pen upadł z impetem na gruz i nie ma nawet jednej ryski? Bo to jest przypadek, gościu, jesteś gigachadem. Nie, ja nie wiem jak to zrobiłeś, ale vape peny od upadku to lubią się rysować i to tłuc i w ogóle wszystko naraz. Albo po prostu jesteś trolem, albo dla ciebie cały impet to jest po prostu wysokość Biedronki, po prostu spadł niczym puszek, kurde, na ziemię i nic się z nim nie stało. Z impetem to ja mam na myśli tak, kurde, że pierdolniesz nim o podłogę i koniec. I niemożliwe, że na tym sprzęcie by nie było ryski. Co ty za farmazony mi tutaj piszesz? I innym, Jezus Maria. Czemu mój smok nie lata? <laughs> Haha, kurwa, bo jest chujowy. <laughs> <laughs> Nie no, nie zabijajcie mnie, użytkownicy smoków, nie mam nic do smoka. Nawet szacunku. A tak serio to nie, no to tak jak tryb samolotowy w telefonach. Warto sprawdzić, ale tylko raz, wiecie, żeby się czegoś nauczyć, czasami trzeba coś poświęcić. Nauka nie jest taka łatwa i tania, więc polecam. Zawsze można sprawdzić samemu takie rzeczy. Czemu papież nie może zjeść hamburgera? Bo nie ma rączek. To śmieszne, kurwa, śmieszne, ha! A kupując akumulatory, używa się ich z tym śmiesznym zielonym lub różowym opakowaniem. Czy to się ściąga? Ja ściągam, bo nie lubię zostawiać opakowania. Ja też ściągam opakowania z akumulatorów, bo przecież, kurde, tak powinno się robić. Przecież te owijki wokół akumulatorów to jest tylko taka folia, tylko większość, kurde, głupoty nie wie, że to się ściąga i, kurde, wsadzają do tych swoich śmiesznych boksów te kolorowe akusiki i myślą, że są fajni. Nie wiem, kiedy się ludzie w końcu nauczą. <laughs> Nie no, żartuję, nie róbcie tego, jeżeli chcecie mieć swój dom i swoje ręce w całości. Ej, obudziłem się dzisiaj w szpitalu bez połowy ręki. Ostatnie co pamiętam to to, że klikałem guzik w moim papierosie mechanicznym. Wie ktoś może, co się mogło stać? Pewnie ci łapę ujebało. Zrespiłeś się, kurwa, w szpitalu, za dużo w GTA grasz, ziomek. Przestań, o Jezu. Strasznie się wczoraj zjarałem. Paliłem grzałkę do 5 rano. Film mi się urwał, jak kończyłem szóstego tanka. Teraz mnie płuco napierdala. Trochę się przespałem, ale musiałem wstać rano, bo mam obowiązki. Mam nową grzałkę do zwikowania. Niektórzy mówią, że nie można wapować, jak się nie ma likwidu, ale to nieprawda. Można, tylko trzeba zmieniać bawełnę rano. Na tym polega odpowiedzialność. Wie ktoś, jak wymienić przycisk w iJuście? Da się to robić. Ja nie umiem, bo nie zajmuję się złomem, ale są osoby, które potrafią, więc da się to zrobić. Da się naprawić. Polecam. Dlaczego twoja nazwa kanału to Whistlerek? Bo umiem świstać. Nie no, po prostu od nazwiska siema. Czy twoja dziewczyna akceptuje to, że jesteś gejem? Następny zestaw pytań. <laughs> Bo wiecie, wapery, <laughs> pedały, <laughs> geje, kurwa. Zwykłego fajka byś sobie zapalił gnoju, a nie... Kurwa, co? Papieroski, tak? I zaraz różowe sweterki zaczniesz nosić? Pojebało cię, człowieku? Weź się, kurwa, w garść, a nie jakieś LGBT. Od dobrobytu wam się popierdoliło w głowie. Tacy jesteście, <laughs> kurwa. Jakaś fajna góra do 50-60 zł. Zapraszam na serwer Discord. No czy w sumie to jesteś, kurwa, na Discordzie.
I czemu nie zadałeś tego pytania na e-papierosach albo nie... No nieważne, ja pierdolę. Odpowiem ci na to pytanie, masz tutaj cennik, możesz sobie sprawdzić. Wjazd na górę zajebistą, nie jest tak drogo, powiem ci, nawet 30 zł za to nie zapłacisz, jest dobrze. I fajnie można spędzić czas, więc gorąco polecam górę do 50 zł. Gdzie pracujesz może, jako kto pracujesz? Montuję fotowoltaikę. Nie, nie dzwonię do was o godzinach każdych codziennie rano, w południe i wieczorem. To nie ja. Ja tylko z polecenia robię, no ale tak. Podłączam kabelki, wiecie, w panele na dachu albo na ziemi, takie pierdoły, wiecie. Ach, kurwa, za dużo będziecie wiedzieć przez tą serię o mnie, cholera. Czy sprzedajesz na markecie swoje EOEty? Na test osobom nieletnią. Apele, coś tam alieniczek. Alieniczek tutaj ma rangę kida, bo widzicie, tu są obrazki, każdy ma różne kolorki i rangi. Alieniczek jest kidem, nie bez powodu. Widzicie treść pytania. Oczywiście nie, nie robię tego. Nie sprzedaję epety osobom nieletnią, nie sprzedaję. Jak już to oddaję za darmo. <laughs> Albo, no nie no, epetów. Nie wiem, czy jakiegoś epeta ja sprzedałem. A może sprzedałem w sumie, nie pamiętam już. Jak masz 12 lat, to zapomnij. Nie, nie, nie. Czy warto wymieniać grzałkę dla higieny? Jak tak, to co ile to robić? No, w sumie odpowiadałem na to pytanie w dzisiejszym odcinku. Co 2-3 tygodnie, potem można ją przeczyścić i wsadzić nową bawełnę czyściutką i zalać olejkiem i będzie bardzo przyjemnie. Dlaczego postanowiłeś zacząć nagrywać w tej tematyce? Plus, czy myślałeś nad jakąkolwiek inną tematyką materiałów na YouTube? Po długim czasie nagrywania o vape. Love Satan. Tak, myślałem o... Znaczy może nie filmów, bo no, po prostu na ten moment jeszcze nie wiem, ale myślałem, czy by nie zacząć coś w streamy robić z gierek, tylko też nie mam na to tak super dużo czasu, żeby robić to codziennie, tak często, ale co jakiś czas, bo poza vape'ami właśnie, jeżeli chodzi o taką rozrywkę, lubię sobie pograć czasami albo pogadać na voice'ie też, więc może jakaś aktywność tutaj z Discorda, z jakichś rozmów albo gierek. Możecie napisać w komentarzu w sumie pod tym filmikiem, co o tym sądzicie. Czy bylibyście chętni coś takiego oglądać w moim wykonaniu, nie wiem. Jaki vape do 200 zł? I tutaj mam dla ciebie propozycję. Masz tutaj dział fuck you i na fuck you możesz sobie wejść, możesz tutaj, widzisz, obejrzeć sobie różne polecane strony, sklepy, papieroski do 100, do 200 zł, kity jakieś drogie, wszystko tam masz, więc zapraszam wszystkich gorąco na kanał Fuck you, zacznijcie go w końcu używać, kurwa. Panowie, jak teraz dostać rangę market? No i dla ciebie też odpowiedź mam tutaj w formie wideo, możesz wejść sobie tutaj. Kategoria market, regulamin, musisz przeczytać regulamin, zaakceptować zasady przyciskiem klik zielony, bardzo fajnie i od teraz widzisz kanał market po lewej stronie pod regulaminem marketu.
I możesz kupować, zamawiać, czytać ogłoszenia, a żeby wystawić coś na tym kanale, musisz być 18 poziom, czyli redaktora naczelnego. Jest to taki sposób, żeby tutaj omijać osoby, które wbijają na serwer, wystawiają coś i skamują ludzi, bo były takie sytuacje niestety już na tym serwerze i chcemy zapobiegać temu. Więc dlatego tak to wygląda. Jeżeli chcesz sprzedawać papierosy, musisz trochę jednak się udzielać na serwerze. Nic nie ma za darmo, nawet wystawiania, więc widzicie. Coś dla początkującego do 100 zyły. No poza vape penem to ja ci nic, chłopie, nie polecę. Chociaż vape pen to... No nie mogę. Vape pen. Po prostu. Jak już musisz, to kup. Ile lat lub miesięcy wapujesz? No to nie jesteś tutaj moim długim, długim widzem, bo skoro napisałeś miesięcy, ile wapuję, a ten kanał o recenzjach już ma kilka lat, to ja wam powiem, że zacząłem swoją przygodę z papierosami 4, 5, prawie 6 lat temu. Wow. I nadal wytrzymuję, w tym roku sprawdzone, minutę pod wodą, bez oddychania i nie kłamię, jest zajebiście, nawet ponad minutę. Więc mam tutaj test na sobie, że po tylu latach wapowania jakoś nie ucierpiałem na zdrowiu, a bynajmniej tego nie odczuwam. Więc no, to już tutaj jakieś pierwsze testy są, nie? A tam za rok... Czy 4cloud to twój brat lub trans siostra? Czy ja wyglądam podobnie do panicza, który usunął swoje recenzje na YouTubie? Czy ja subskrypcjami swoimi w ogóle stoję w cieniu tego człowieka? Mam 12 tysięcy subskrypcji, jestem ciemny, <laughs> mam długie włosy. Znajdź różnicę. Dużo ludzi mi pisze, że 4cloud, kurde, śmieszni jesteście, kurde. Poziom żartów w dzisiejszych czasach jest naprawdę na wysokim poziomie. Tak, to ja usunąłem tamten kanał, wiecie, nie da się dwóch kanałów prowadzić. No zostałem na tym mniejszym, bo tam już mi się przejadło, nie? Nie no, przestańcie w końcu to robić. Ej, zrobisz może recenzję Profile PS whistlerek. Profile PS, czy zrobię recenzję? To powiem ci teraz, że oczywiście tak zrobię. I to będzie spoiler na końcu tego odcinka odnośnie przyszłych recenzji. Tak, będzie ten atomizerek u mnie i planuję robić z nim fajne rzeczy, więc zapraszam.
w kolejne soboty do oglądania filmików, bo mam parę fajnych rzeczy w trakcie realizacji, które wam pokażę i które spróbujemy, potestujemy. Będą was, mam nadzieję, interesowały. Mnie w sumie interesują, więc całkiem ciekawe materiały się zapowiadają. A teraz dziękuję wszystkim za uwagę. To jest już tutaj nagrywania 16 minuta prawie, ale jak to zmontuję, to będzie troszeczkę krócej, mam nadzieję, żeby was tak nie męczyć. Więc miłego weekendu, końcówki i święta tutaj Halloween, wszystkich świętych, zmarłych, jak tam wolicie, tylko nie pijcie za dużo na grobach, żeby nie było. Więc trzymajcie się, chmurka na koniec. Cześć, dzisiaj nie będzie, bo ja dzisiaj chcę mieć tutaj, legalny filmik, więc o, takie przejście po prostu na czerń i biel. Wszystko jest legitne, ale i tak pewnie dostanę warna od YouTube'a, ponieważ powiedziałem vape na filmie <laughs> i tyle w sumie w temacie. Przykre to jest, przykre, przykre, przykrościowe. No serio, szkoda, lubię sobie buszyć na filmikach, ale no nie zrobię tego dzisiaj. Dzisiaj taki merytoryczny tutaj ten merytoryczne wideo pełne jakościowych na najwyższym poziomie pytań od was, od moich widzów najlepszych. No, więc jeżeli i ty chcesz zadać pytanie i uczestniczyć tutaj w filmiku, zapraszam na Discorda, macie link w opisie oczywiście i możecie wbijać. I link zaproszenia nigdy nie wygasa, ten akurat, więc polecam gorąco. <clears throat> I powiem wam